Dzień dobry Państwu. Na dzisiejszym spotkaniu w Galerii tysiąc jeden drobiazgów chciałbym Państwa namówić, po raz kolejny zresztą, do zbierania jakichś y, drobnych przedmiotów. No i wiadomo, panie y, bardzo często używają perfumów, panowie używają wody kolońskie. No i tak się składa, że opakowania od tych y, y, środków, o którym tutaj mówię, czasami mają bardzo dziwaczne kształty. Może zacznę od takich dziecinnych rzeczy. Proszę zobaczyć, buteleczka do perfumu w kształcie chłopczyka lub dziewczynki, która, chłopczyka, który idzie do szkoły, bo ma tornister. Proszę zobaczyć, może być sobie taki perfumik. Oczywiście może być też krasnoludek, który ma w środku jakąś wodę kolońską czy jakiś perfum. Oczywiście może być też, to wygląda tutaj na jakiegoś pieska małego, który też jest flakonikiem do perfumu. Oczywiście miłośnicy broni mogą sobie też flakonik do perfumu sprawić w kształcie pistoletu, bo i takie coś jest możliwe. Oczywiście te opakowania do perfumów bywają bardzo, bardzo dziwne. Tu proszę zwrócić uwagę na porcelanowe naczynie. Ono co prawda nie ma tutaj tego zamknięcia, ale ma tu piękny saksoński herb, czyli bardzo prawdopodobne, że pochodzi z okolic Drezna i na pewno jest jednym z najstarszych opakowań, jakie tutaj Państwu pokazuję. I w środku była woda kolońska do skropienia tutaj skroni, żeby ewentualnie lepiej się poczuć. Oczywiście były też takie podróżne, malutkie flakoniki. To jest taki metalowy flakonik, który ma tutaj reklamę firmy robiącej właśnie takie atomizery, czyli takie urządzenia do zraszania się perfumami. I muszę powiedzieć, że to naczynie, patrząc na te adresy, ma na pewno z osiemdziesiąt czy dziewięćdziesiąt lat, ale najfajniejsze jest to, że pomimo tego, że jest ono niezamknięte, czyli nie ma zamknięcia, to jak tylko się tak weźmie, to to jeszcze wspaniale, wspaniale pachnie, także y, tego nie jestem tutaj Państwu przy kamerze w stanie oddać, ale w każdym razie proszę mi wierzyć na słowo, że stare opakowania do perfumu bardzo, bardzo długo jeszcze y, pachną. Oczywiście taka klasyczna buteleczka, tu akurat jest buteleczka od jakiegoś różanego y, perfumu, jest takim klasycznym y, naczyniem, które się nosiło w torebce, można było to na bieżąco użyć, ale na przykład na szafce można było sobie ułożyć, ustawić taki piękny flakonik w kształcie korony królewskiej i trzeba przyznać, że to na pewno był bardzo, bardzo ciekawy element ozdobny, a jednocześnie coś, co cieszy nasze oczy, bo powinniśmy otaczać się ładnymi przedmiotami. Była taka wytwórnia Franciszka Pulsa w Warszawie, który również robił różne y, zapachowe wody i to jest taka oryginalna, bardzo wczesna buteleczka jego, jego, jego produktów. Oczywiście cztery tysiące siedemset jedenaście jest to woda kolońska, która do dzisiaj jest y, produkowana, do dzisiaj jest znana w wielu domach. Takie naczynia się mogą znajdować. Zwróćcie Państwo uwagę, że oprócz tego, że jest metalowa, piękna zakrętka, oczywiście ładna etykieta, to jeszcze proszę zobaczyć, że ta etykieta od środka również posiada treść, czyli jest to etykieta dwustronna i taka woda kolonialna cztery tysiące siedemset jedenaście jest znana na całym świecie, tak jak my tu mamy może te nasze, być może, czy inne perfumy pani Waleska, to taki, taka woda kolońska na pewno jest bardzo znana. Był taki pan Barcikowski w Poznaniu, który produkował substancje związane z farmacją, robił, wykonywał różne lekarstwa, ale też można było u niego taką właśnie wodę francuską sobie nabyć i na pewno ona miała ładny zapach i tutaj na niej pisze numer cztery. Ciekawe, czym się różniła czwórka od piątki czy od siódemki, ale jest to też bardzo, bardzo ciekawe opakowanie i właśnie tak bardzo ładnie zachowane. Tutaj jest słabo czytelne, ale jest też perfum oryginalny, jeszcze zamknięty, na pewno z dwudziestolecia międzywojennego i jest to też właśnie ciekawostka, jak te rzeczy kiedyś pachniały. No bardzo ciekawa tutaj woda firmy Szach. I tutaj jest też ciekawe, ponieważ oczywiście jest tutaj ta esencja, czyli już troszeczkę wywietrzało, ale ta woda jeszcze tutaj jest i ma to wspaniały zapach, ale bardzo jest też to ciekawe, że napis na tej butelce jest Szach Warsowie, pisane przez V. Z tego można wywnioskować, że pochodzi to z Warszawy, sprzed pierwszej wojny światowej, ponieważ Warszawa była pod zaborem rosyjskim i żeby nie używać języku, języka e, zaborcy, to wiele firm właśnie sygnowało swoje wyroby napisem Warsowie, czyli po francusku, a nie, po, e, nie w języku zaborcy. Oczywiście kolejne bardzo rzadkie opakowanie. Mamy tutaj też m, woda taka wykonana w Baden e, e, przez kogoś, kto zajmował się pro, produkcją lekarstw, ale to jest na pewno perfumik, jest oryginalne opakowanie i proszę zwrócić uwagę, jak to jest pięknie wszystko elegancko zachowane. Piękna, maluteńka buteleczka w pięknym, wyściełanym pudełeczku. Jest to przedmiot, który może mieć sto lat, a może i więcej i jak to jest pięknie wszystko zachowane. Także jest to też bardzo, bardzo ładny, ciekawy przedmiot. No i tutaj proszę zobaczyć, w, w Krakowie była firma Florina, która również produkowała różne kosmetyki. To jest taki kosmetyk z lat pięćdziesiątych, sześćdziesiątych i tu też mamy dwa opakowania.
Na jednym jest właśnie takie malutkie opakowanie, które się brało do torebki, a drugie jest takie większe, które stało sobie na toaletce. I proszę też zwrócić uwagę, że obydwa są jeszcze pełne. Jest to naprawdę też bardzo, bardzo ciekawy, ciekawy tutaj przykład i opakowania, i jednocześnie małej buteleczki do perfumu. No i oczywiście kultowy przedmiot, kultowe czasy, pierwsze polonijne firmy, które działały w latach osiemdziesiątych i oczywiście woda kolońska Brutal. Mam tą satysfakcję, zostało to wy, wy, wyprodukowane na pewno w Polsce, na, na pewno jest to wszystko pięknie sygnowane, no i oczywiście jest to pięknie zachowane opakowanie, nieużywane, no i oczywiście cała butelka wody Brutal. Ciekawe, jak za sto lat ktoś to weźmie do ręki, to sobie pomyśli, co to był za Brutal, który używał taką wodę kolońską. Także przyjemnego zbierania, przejrzyjmy nasze szafki, przejrzyjmy nasze szuflady. Na pewno każdy jakieś stare opakowanie od perfumów będzie miał. No i też jest to ciekawa gałąź, którą można, jakby to powiedzieć, rozwinąć i zacząć coś zbierać, ponieważ naprawdę namawiam do zbierania przedmiotów, ponieważ zachowamy je dla potomnych, a jak to już mówiła księżna Izabela Czartoryska, należy przeszłość zachować dla przyszłości. Dziękuję.